Są sporty, które wymagają szybkości, siły i błyskawicznych reakcji. A są też takie, w których liczy się cierpliwość, precyzja i umiejętność nieodzywania się przez dłuższą chwilę. Poznajcie Krzysia, mistrza wędkarstwa spławikowego, który na rybach czuje się jak ryba w wodzie. Mistrz strefy północno-wschodniej, mistrz okręgu wałbrzyskiego i dumny posiadacz odznaki wzorowego wędkarza PZW.
Ale czy zawsze udaje mu się złowić okaz życia? Czy wędkarstwo to tylko siedzenie nad wodą, czy może coś więcej? Sprawdźmy, co ma do powiedzenia nasz mistrz.
Jak zaczęła się twoja przygoda z wędkarstwem? Kto cię tego nauczył?
Nauczył mnie dziadek w, w oczku wodnym, jak miałem 3-4 latka.
Pamiętasz swoją pierwszą złowioną rybę? Co to było?
Moją pierwszą złowioną rybą była płoć.
Co jest najważniejsze w wędkarstwie spławikowym? Liczy się bardziej technika czy cierpliwość?
Liczy się bardziej cie- cierpliwość.
Jak wygląda dzień mistrza wędkarstwa? Ile godzin spędzasz nad wodą?
Nad wodą spędzam 3-4 godziny.
Czy zdarzyło Ci się złowić coś naprawdę ogromnego?
Tak zdarzyło mi się szczupaka 70 cm i leszcza 67 cm.
Czy masz jakiś sekretny sposób na przyciąganie największych okazów?
Tak, mam. Dobra zanęta i świeże robaki.
Masz jakieś największe wędkarskie marzenie?
Tak, mam. Startować w Mistrzostwa Świata.
Życzymy Ci powodzenia i spełnienia marzeń.
Nie każdy sport wymaga biegania i rywalizacji na czas. Czasem największa wygrana to chwila ciszy, spokój i precyzyjnie zarzucona wędka. Krzyś już wie, że pasja i wytrwałość dają najlepsze wyniki, zarówno w sporcie, jak i w życiu.